Tak, jeździmy, tak? A. Hał, hał. <laughs>
Ale dobry.
Tak, tak.
Piekarnia zrozumiała.
I tutaj mamy taki skład roboczy. To jest skład roboczy, wagony, można powiedzieć, duże drezyny. Porobione sobie z wagonów. Takie duże drezyny techniczne. Składy roboczo-techniczne. Mój pomysł samoróbka z podnośnikiem. Tu też taki załogowo Drezyna duża WZT. To to jest robota Daniela, jego pomysł. Dał mi to. Betoniareczka też na platformie. I tutaj jest z napędem podwozie od V100 Lima. A żeby uciągnął to wszystko razem z tą Ludmiłą, to dorzuciłem Gagarina jeszcze. Bo on uciągnie, ale sam ten skład, bo to z napęd nie ma, ale ta Ludmiłka trochę też waży. To na razie, cześć.